Witajcie, kochani, w Dniu Pańskim. Mam nadzieję, że macie podobnie dużą radość z tego powodu, że się spotykamy przy Słowie Bożym jak ja. Ja ogromnie się zawsze cieszę, że możemy się spotykać, zasłuchać i przyjmować Słowo Boga do naszych serc. Dzisiaj fragment z pierwszego listu do Tymoteusza. Zalecam więc przede wszystkim, by prośby, modlitwy, wspólne błagania, dziękczynienia odprawiane były za wszystkich ludzi, za królów i za wszystkich sprawujących władzę, abyśmy mogli prowadzić życie ciche i spokojne, z całą pobożnością i godnością. Jest to bowiem rzecz dobra i miła w oczach Zbawiciela naszego, Boga, który pragnie, by wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. Byśmy mogli prowadzić życie ciche i spokojne, z całą pobożnością mamy się modlić za naszych rządzących. Słowo dzisiaj mówi bardzo wprost. Dlatego chcę Was o to gorąco prosić, zachęcić. Zrobimy to za chwileczkę razem, ale dzisiaj na Eucharystii pamiętajmy o wszystkich rządzących na całym świecie, o królach, o prezydentach, o premierach, o wszystkich odpowiedzialnych za kraje na całym świecie. Módlmy się o łaskę wiary przede wszystkim, o mądrość, o miłosierdzie, abyśmy na ziemi mogli żyć pobożnie i w cichości serca sławić Boga bez przeszkód w każdym kraju. Módlmy się gorąco. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Królowo pokoju, módl się za nami. Kochani, życzymy Wam pięknej niedzieli. Ja chcę Wam jeszcze zdradzić taki sekret, że ja codziennie modlę się za rządzących w naszym kraju, bo wiem, jak to jest ważne, aby oni mogli przyjmować wiarę i mądrość. Zachęcam Was do tego. Módlmy się za nich serdecznie. A teraz pieśń Oto jest Król. Niech najwyższy, prawdziwy Król otacza swoją potęgą i łaską wszystkich rządzących. Do zobaczenia.